Dzień dobry Państwu. Czuję się w obowiązku, aby zwrócić uwagę na problem nieuprzejmych zawodników koszykarskich. Jako że montuję zmagania zawodników pierwszo-, drugoligowych oraz lig amatorskich, to naturalnie skupimy się na tych nicponiach. W pierwszym odcinku wyjątkowo nieuprzejmi zawodnicy byli: na miejscu trzecim Jarosław Fomichow, na drugim Przemysław Szymański. Natomiast według mnie najbardziej nieuprzejmy był w meczu przeciwko drugiej ekipie z Dąbrowy Górniczej pan Norbert Ziółko z OP Team Resovia Rzeszów. Proszę zobaczyć te 33 punkty zdobyte na 63% skuteczności. To bardzo nieuprzejme zachowanie. Nie bądź jak Norbert Ziółko, bądź jak ten pan. Bądź uprzejmy.